W kłodzkiej placówce Centrum Medycznego Salus od niedawna działa nowo powstała sala operacyjna do zabiegów z zakresu ortopedii oraz chirurgii plastycznej, gdzie znalazły się nowoczesne urządzenia do zabiegów artroskopowych stawów kolanowego i barkowego. Udało nam się z kamerą wziąć udział w operacji pokazowej wszczepienia sztucznego więzadła krzyżowego w kolanie. Uczestniczyli w niej ortopedzi z okolicznych jednostek, którzy w ramach szkolenia obserwowali przebieg operacji.
Coraz więcej kwalifikujemy do zabiegów artroskopowych, stawów różnych, bo w tej chwili się robi już praktycznie każdy staw można zartroskopować i pacjent bardzo szybko wraca do zdrowia. Tak jak mówiłem, ten ośrodek nasz tutaj jest typowym przykładem tego, że zapotrzebowanie jest bardzo duże. Na tego typu zabiegi robimy tych zabiegów coraz, coraz więcej.
Dlaczego zdecydowali się Państwo przeprowadzać tego rodzaju zabiegi w swojej placówce?
W ramach kompleksu usług, jakie realizuje Centrum Medyczne Salus, funkcjonuje poradnia chirurgiczna, poradnia ortopedyczna, szpital jednego dnia, również ze specjalnością chirurgii ogólnej i ortopedii. W ramach ortopedii jednego dnia wykonujemy właśnie zabiegi, o które Pani pyta. To są zabiegi artroskopowe stawu kolanowego, stawu ramiennego, w tym również zabiegi rekonstrukcyjne zarówno stawu kolanowego, jak i stawu barkowego. No, wykonujemy je dlatego, że jest taka potrzeba, dlatego, że ten profil nas interesuje. Mamy tu cały zespół chirurgów, blok operacyjny, sale pobytowe i kompleks świadczeń, które są no, niezbędne do tego typu zabiegów. A więc począwszy od diagnostyki, skończywszy na rehabilitacji. To wszystko tutaj jesteśmy w stanie zaoferować. Oczywiście podstawą jest umowa z Narodowym Funduszem Zdrowia właśnie na chirurgię jednego dnia. Chirurgia jednego dnia to taki bardzo nowoczesny sposób leczenia urazów, ale nie tylko. On w Polsce się dopiero rozwija, natomiast w krajach Unii Europejskiej, w krajach rozwiniętych funkcjonuje bardzo dobrze, ponieważ no, gwarantuje pacjentom szybki zabieg i szybkie wyjście do domu, eliminuje zakażenia, między innymi szpitalne, eliminuje koszty, eliminuje potrzebę pobytu, długotrwałego pobytu w szpitalu.
Czy są jakieś przeciwwskazania do wykonania tego zabiegu?
Oczywiście, że są przeciwwskazania, tak jak do każdych innych operacji.
Pacjent jest kwalifikowany anestezjologicznie, istnieją przeciwwskazania natury kardiologicznej, internistycznej. Znieczulenie najczęściej jest dordzeniowe, lędźwiowe i tutaj anestezjolog bardzo przestrzega rygorów przy kwalifikacji. No, ogólny stan zdrowia, tak jak do każdej innej operacji, bo to jest operacja.
Artroskopia kolana to mało inwazyjna metoda diagnostyki i leczenia chorób stawów kolanowych. Polega na wprowadzeniu urządzenia zwanego artroskopem poprzez dwa niewielkie nacięcia w okolicy stawu. Chirurg na monitorze śledzi obraz wysyłany z urządzenia. Za pomocą specjalnych miniaturowych narzędzi możliwa jest naprawa uszkodzonych obszarów. Zalet metody artroskopowej jest wiele, przede wszystkim mała inwazyjność, niewielkie nacięcia, krótki czas pobytu w szpitalu, duża dokładność dzięki temu, że obraz oglądany przez chirurga jest powiększony oraz możliwość szybkiego powrotu do codziennej aktywności.
W zeszłym roku doznałem wypadku w trakcie uprawiania koszykówki, w trakcie meczu. Tak jakoś niefortunnie spadłem na tą nogę. No i <laughs> dzisiaj jestem, gdzie jestem. <laughs> Znaczy na początku oczywiście musiałem jakby doprowadzić do pełnego zakresu ruchu, ponieważ nie miałem jego. No a później taka została zastosowana metoda, jaką właśnie dzisiaj mamy, także jestem zadowolony. Na razie trzymam jeszcze <laughs> znieczulenie, więc nie czuję nic. Ale mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze i szybko wrócę do zdrowia i do sportu.